Hej, z tej strony Tawa Z N S siedem. W kolejnym odcinku z S M B X T Sundown Zero. Pora w takim razie na świat piąty. Dostałem patcha od twórcy, gdzie wygląda na to, że autor zmienił nazwy poziomów. Teraz mamy pięć jeden Climbing Upwards. Okej. No, mam nadzieję, że tylko są nazwy poziomów zmienione i nic na mapie świata. Ale jako że normalnie byłem przy tym poziomie, to raczej myślę, że wszystko będzie w porządku. O, udało się złapać. To dobrze. Myślałem, że roślinka się schowała. Nie wiem, czy gdzieś tu jest tajne przejście, jest trochę tych rur. A na razie po prostu idę. Chociaż to wygląda, jakby gdzieś mogło prowadzić. A, weźmy, czemu nie. Tysiąc punktów. Hmm. Nie mogę przejść przez tę rurę, raczej wątpię, żeby była popsuta. Może jest dla ozdoby, a może się przez nią wychodzi po prostu. Jak gdzieś przejdziemy, nie wiem. Okej, dobrze, że tam skoczył. I tutaj też można obczaić, czy coś jest. To i można by... Nie, tutaj nic nie ma. To i można by wyskoczyć z Yoshiego. I dostać się od razu wyżej, ale dobra, przejdę po prostu. Nie robię żadnego speedruna, więc myślę, że to nie jest potrzebne. Tu nie ma przejścia, co? Nie. No miło, że jak pożrę ognistego kupę, to dalej wypluwam ogień, a nie lód. A, zostawmy na razie dwa listki, natomiast nie wiem, czy możemy w tym momencie zostawić Yoshiego. Ech. Chciałem zostawić sobie Yoshiego, a będę musiał zostawić, ale w tym miejscu, no bo chyba nie mogę w żaden sposób się dostać na górę. Nie ma tu żadnego niebieskiego kupy? Zakładam, że nie. Dobra, ten Yoshi jest łatwo do zdobycia. Wystarczy wrócić do jednego poziomu. I to bonusowego, więc będzie od razu, nie trzeba będzie przechodzić całego etapu. Okay, poczekajmy. No tutaj zielone kupy. Okej.
Dobra, poczekajmy lepiej. No i koniec poziomu. I coś Mario się tak zatrzymał. Przyjemny etap, muszę przyznać. Miło czasami zobaczyć pionowy poziom. Nie ma ich jakoś strasznie dużo. Hmm. Tylko gdzie? Był ten Yoshi? Tutaj, tak? No, no i proszę bardzo, odzyskany. To też nie jest S M B trzy, żeby było, że raz coś podniesiemy i już znika po prostu z mapy świata na zawsze. Okej. No, na razie i tak są żółte kropki, więc chyba nie będzie problemu. Hmm, czemu mi wywaliło Luę? Nie wiem. Mam nadzieję, że nie wpłynie to jakoś na poziom. Na pierwszy rzut oka działa. To było napisane nil number, czyli co, jakiś zły numer? No nil to by było, że pustka, tak? Nie wiem. Dobra, na razie grajmy. Może muszę pobrać jakąś nową wersję Beta pięć, no ale nie wiem, nic nie widziałem, żeby było. Hmm. Znowu wyskoczyło. Hmm, cały czas mi wyskakuje. To trzymam enter, ale no nie, na nic. O którego wroga chodzi? No mamy Hammer Bro, Goomba, Cheep Cheepa i Bloopera. Hmm. Ojej. Co tu się stało? Co? Okej, Dokuro mi przesłał nową wersję, zobaczmy. No chyba działa, już nie wyskoczył żaden debug, bodajże to problem z Hammer Bro. No był tam rzeczywiście Hammer Bro. Jak wyskoczył kolejny debug. O, tam sobie skacz. Dobra.
Ciekawi mnie w sumie, no bo to zwykły Hammer Bro, na co jest ten skrypt, czy zmienia jakoś jego zachowanie? Hmm. No pewnie się dowiemy, jak będziemy z nim walczyć. Chyba że Dokuro naprawił to w ten sposób, że po prostu usunął to specjalne zachowanie przy tym Hammer Bro, no i jest to najzwyczajniejszy w świecie młotkowy brat. A cóż, zobaczymy. No na dole jest trochę wrogów. Na razie lepiej się tam nie udawać. Oczywiście trochę monet też jest, ale jak na razie nie narzekam na brak one-upów w tym epizodzie. trzydzieści dziewięć. I też nie jest może łatwy, ale nie jest jakiś niemożliwie trudny. No ale tutaj widzę dużo monet, to czemu nie bierzemy? Okej. To samo tutaj. Czy możemy przejść tu przez rurę? Wow, prawie mnie trafił stamtąd. Nie, nie możemy, musimy i tak przejść dołem. Okej. Okay. Dobra, było tutaj trochę tatałajstwa. Ale się udało. Szczególnie mnie zaskoczyła ta ryba. Już parę razy ją spotkaliśmy, ale wciąż jest bardzo szybka. Można się zdziwić, jak tak nagle popłynie w naszą stronę szybko. No jeszcze skoczy. Okej. A, droga bez odwrotu w sumie można powiedzieć, tak? Chyba że jakiś niewidzialny blok do wybicia, ale chyba za wysoko jest tutaj, żeby wyskoczyć. Hmm. Musi zobaczyć, co jest na dole w tym bloku. A! Tylko monety. Na początku zauważyłem sam blok i myślałem, że go trzeba wybić od boku czymś. O, to był taki zwykły bloczek. Okej, kolejny Yoshi. W śmiesznej pozycji jest. Aczkolwiek chyba nie znam poczyny, bo to jest dokładnie ten sam Yoshi z tego, co widzę po kolorze, tylko Baby Yoshi. Trzeba go nakarmić, żeby się stał zwykłym Yoshi. No, na razie nie ma po co. A chyba nie mamy żadnego questa uratuj Yoshiego, co? No to w takim razie... Cóż. Sorry.
No, bloopera nie przeproszę akurat. Okej. Hm. Myślę, że się rozbije na tym blooperze. Dałoby się tego bloopera zabić blokiem lodu? Okej. Okay. Stosunkowo długi level, muszę przyznać. Może się też tak wydaje, no bo cały czas ta sama sekcja jest. O, akurat się kończy, widzę. No i też tym samym kończy się poziom. Dziękuję za one-upa. I za kolejnego. No, na szczęście już żadnych problemów nie było. Poziom grało się przyjemnie i nic nie wyskoczyło, to najważniejsze. Zobaczmy, co mamy dalej. Piły też będą? O, będą, będą. Przypomina mi to trochę zdradę. Nie pamiętam, czy to była część pierwsza, czy druga, ale był koncept, gdzie był las właśnie pełen pił. Mi się teraz tak to kojarzy. Czy Fire Piranha Planty wydawały dźwięki przy wystrzeliwaniu kul ognia? Nie kojarzę. Może się nigdy nie słuchałem tego. Bo jak teraz mają dźwięk przy strzelaniu, to miły detal. No cóż, klasyczne grindery. Nic więcej do dodania nie ma. Hmm, lewo czy prawo? Hmm, spróbujmy najpierw lewo, no. Zakładam zawsze, że sekcja kończy się po prawej stronie, więc najpierw coś na lewo będzie. No chyba rzeczywiście tak jest. No, ale nie potrzebujemy specjalnie Fireflowera. O, swoją drogą kule ognia rozbijają się na pile.
Myślałem, że to kule ognia to jest taka niepowstrzymana siła. Co nawet jeżeli czegoś nie zrani, no to przeleci przez to po prostu i tyle. A tu proszę. No, trochę przelećmy tutaj. Dobra, idziemy dalej. Tutaj się przyda Yoshi, będę mógł chodzić po manszerach. No, koniec. Myślałem, że piła przestała, ale tylko na chwilę. Teraz znowu działa. No, myślałem, że już będzie zamek, ale jeszcze nie. W wierzchołkach drzew, co? Widzę grafika Super Mario Bros. dwa U S A. Nie ma muzyki, czy po prostu jest tak strasznie cicho? Ja mam grę ustawioną dość cicho, żeby mnie było słychać, ale wciąż jakąś muzykę zawsze słyszę, a tu tak nic. Dobra, coś słyszę jednak. Po prostu tak cicho jest. No, tędy nie przejdziemy, o dziwo. Gdzieś jest jakaś inna droga. Tylko czy wróżę tutaj, czy jakiejś wcześniejszej, nie wiem. No nie w tych. Wybór moralny. Okej. Czy ta roślinka nie miała być w rurze na odwrót? Tak dziwnie wyglądało. Tak wychodziła z wierzchołka. Nie wiem. No wyglądałoby ładnie, jakby wychodziła z rury nad nią. Więc się zastanawiam. No może miała tak wychodzić ze slope'a, nie wiem.
Oj, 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 Yoshi, no znowu niestety trzeba się będzie pożegnać. Akurat też to taki kolejny wąski poziom, znaczy wąska sekcja, bo tu już nie jest tak, gdzie nie było jak się rozpędzić. Dobra, poczekajmy lepiej. No, czyżby to? Tajne przejście, jej. No jest trochę rur tutaj. I to nie było też tak obok tej sekcji, tylko kawałeczek dalej. No swoją drogą Baby Yoshi może wrócić, jeżeli chce, ale pewnie nie chce po tym, co mu zrobiłem. Tanuki! Okej. Dobra, zostawmy sobie na później. Też tutaj łatwo będzie oberwać przez przypadek, więc wolałbym nie trzymać na razie tego Tanuki taką. Hm. Swoją drogą widzę, że wracamy teraz gdzieś. No, zakładam Tanuki to miał być sekret, więc musimy znaleźć taką prawdziwą drogę. Czy tutaj byłem? No jest tutaj trochę wrogów, więc chyba nie. No, widzę, że tak. Tu już meta. Zmyliło mnie to na początku, no bo idziemy w dół, a cały czas szliśmy w górę. Ale właśnie, co z tą metą? Gdzie ta meta? <laughs> Ja. Nie ma mety. Okej. Okay. Czy to jest błąd gry, że nie załadowało się coś, czy po prostu twórca zapomniał dać mety, a może to ma być taka pułapka, że tak naprawdę tu nie ma mety, musimy znaleźć inną drogę, nie wiem. Mm, spróbuję się oddalić i zobaczymy.
Okej. Pójdę jak najwyżej, żeby gra się zresetowała. No i spróbujmy jeszcze raz tam pójść. O, jest już meta. No coś rzeczywiście dziwne. Chyba pierwszy raz mam taki błąd. Okej, już się bałem, bo no był to dość długi poziom. Jakby się okazało, że nie mam mety, no to wiadomo, wystarczyłoby w edytorze wstawić znowu, ale bym musiał powtarzać etap. Okej. Nie wiem, czy iść po Yoshiego, czy nie. A, pójdę, zaraz wracam. Dobra, jestem. No to cóż, zobaczmy. O, nie spodziewałem się takiego wyglądu. I mamy te płachty, które pamiętam były w finałowym zamku Super Mario World. Nie wiem w sumie, co to ma być dokładnie. Zawsze mnie to zastanawiało. Kojarzy mi się trochę z kartami też, ale nie wiem, co to ma być. Hmm, w sumie skorupa nas chyba nie zrani, jak tak leci, nie? Nie chcę łapać listka, bo mam listka i lepszego listka. No już taki kupa nas zrani, jak nas dotknie, ale skorupa mi się zawsze kojarzy, że jak po prostu leci tak w dół, to się odbije od naszej głowy i tyle. Jedynie jak leci na bok, jak go na przykład kupa kopnął, to wtedy nas może zranić. Chyba że tutaj jest coś innego. Nie wiem. Oj, uwaga. Tu, tutaj ciekawe wykorzystanie tego, co jak nie da żadnych sznurków. Piła będzie tak poskakiwała. Oj, uwaga. O Jezu! Tu mam wrażenie, twórca powinien dać jakieś ostrzeżenie, bo wygląda jak najzwyczajniejsza w świecie piwa. Piwa. Może, może chce się napić piwa, nie wiem. Eee, piła. Tu się okazuje, że to <laughs> generator pił. Przepraszam, właśnie teraz chyba mówię najzwyczajniejsze w świecie piła. <laughs> Rura. O, właśnie, nic mi ta skorupa nie zrobiła. Znaczy nie, żebym narzekał.
Dobra, wynosimy się stąd. Ale obawiam się, że to jeszcze nie koniec. Plus jest taki, że zawsze te piły lecą tak samo. Nie ma tutaj nieprzewidywalności jak przy, powiedzmy, kupach, które nas namierzają i za nami gonią w powietrzu. Tutaj przynajmniej się to porusza zawsze tak samo. Hmm. Mamy one-upa. No stąd go nie zdobędziemy. Okej. No zakładam, że te piły są ustawione w zależności od tego, kiedy je zobaczymy po prostu. Chociaż jeżeli są tak ustawione, że zawsze tak samo się poruszają, nieważne kiedy przyjdziemy i na nie popatrzymy, to spoko. O Jezu. O Jezu. Ojej. No teraz może być problem. Z liskiem było dużo łatwiej się odbić. Wiem, że mam tanuki, ale jest mały problem zawsze z item storage. Nie mam jak zrzucić takiego tanuki. To znaczy mam, tylko <laughs> nie mam jak wziąć. Okej. Mm. Chciałem sobie rzucić właśnie to tanuki najpierw, żeby dostać lepszy power-up stąd, ale i tak mamy tutaj dwa power-upy, więc spoko. A tanuki bym nie zamieniał. Okej. Zobaczmy bossa w takim razie, przynajmniej jest checkpoint już. O Jezu. Dobra, nie chcę marnować tanuki, bo to już i tak za szybko oberwałem moim zdaniem. Hmm. Zakładam, żyć tutaj nie ma, ale mam dość dużo ogólnie. No i fajnie, mam tu dwa power-upy, zawsze mogę być tym Fire Mario. Hmm. Jezu. No to będzie trudne, tych kul jest masa. One są największym utrudnieniem, bo tak to chyba Ludwik jest zwyczajnym Ludwikiem. Tylko że jest dużo tych kul. Okej. Widzimy się przy udanej próbie, co?
Okej, udało się. Na początku bardzo ładnie poszło, trochę potem oberwałem, ale nie było źle. Tylko się teraz boję, coś mi się nie podoba, że mam tylko klucz i drzwi. Mam nadzieję, że za tymi drzwiami nie ma kolejnego Ludwika. <laughs> Okej, już się bałem, że przychodzi, to znowu będzie takie tu, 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 tu. O, kolejne mamy. Autopsja wykazała pewne ślady zatrucia. Ekipa transportowa, e, uszkodzone zostały ich wewnętrzne organy. Próbowaliśmy próbki grzybów, które odzyskaliśmy na e, pełnych e, ochotnikach i wkrótce zaczęli pokazywać podobne objawy. Wysoka Rada zastanawia się, czy powinniśmy znaleźć opcję, aby ulepszyć e, tych, aby zmienić ich w broń masowej destrukcji. Ciekawe. Cały czas mnie zastanawia, jak weźmiesz metę, Mario tak kontempluje na rogu ekranu i dopiero później idzie. Okej, to już będzie kolejny świat. Dobra, mimo że tutaj niby dalej trawka jest i są połączone, to już jest kolejny świat. E, to pewnie będzie na tyle. To cóż, zaraz wracam, pójdę znowu po Yoshiego. Okej, w takim razie strefa starożytnych, co będzie następna? Żona. A to zobaczymy. No cóż, to byłoby na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Pora na pakiet pozdrowień. Pozdrawiam te osoby. Pola Kuczaba, Wojta Zadosa, Domagała, Derby, Wesia dwa, Nuwe, Wi-Fi, Peso, Vitor, P-Games i Mario Deszok, Pancake B S, Nelson Inc, Syszczak, Beznazy, Lemix, Pomidor, Cross Game P, Piotr Hadu, G YouTube, Niha, X M X, Granaty Razisto, Kup trzy, Michael dwanaście, Kras jedenaście, Bartek A D S, Nuszo, Baczefire, Player Yoshi czternaście, sześć, Szymecze P, Mikołaj, Games, Skip the Toilet, Misela Penio, Tomek osiem trzy dziewięć osiem trzy dziewięć, Bandak jeden sześć, Filibus, Damuś, Mario Forever, Toksyczny Baka, Kaptua Nazyśk, Mastercard Kaloryfer, Mario Hasia Fox, Zosia Z, Miki jedenaście, T, T, Walker sześć osiem, Filipowska i Wsiek Bandai Smarka, B W M, Kenzo, Kieci osiem dziewięć, Shen, A sto pięćdziesiąt Studio, Toshipka, Natan Buczkowski, Houdini. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam bardzo gorąco. Trzymajcie się. Cześć!